Narysujmy jeszcze raz kwadrat. Następnie zaznaczmy długości odcinków, które policzyliśmy w poprzednim przykładzie i oznaczmy x-em długość odcinka, który musimy wyznaczyć w tym przykładzie. Chcemy pokazać, jaka jest odległość punktu B od punktu P. Popatrzmy na sekundkę na trójkąt o wierzchołkach A, E, P. Jest to trójkąt charakterystyczny o kątach 45 stopni, 45 stopni, 90 stopni. Zobacz, tutaj mamy kąt prosty. Skoro odcinek AC jest przekątną kwadratu, to oznacza, że tutaj mamy kąt 45 stopni. No i teraz, żeby zsumować się do 180 stopni, tak jak to w trójkątach, to tutaj też musi być 45 stopni. No więc zwróćmy uwagę, że długość odcinka AE jest równa pierwiastek kwadratowy z 2. Natomiast długość odcinka AB jest równa 2. I teraz chciałbym wyznaczyć długość odcinka EB lub BE, czyli długość tego odcinka. Zatem musimy odjąć od długości odcinka AB długość odcinka AE. To jest 2 odjąć pierwiastek kwadratowy z 2. I tutaj wpisujemy 2, albo damy taką strzałeczkę. Tu jest 2 odjąć pierwiastek kwadratowy z 2. Tu jest kąt prosty, więc patrząc na trójkąt o wierzchołkach E, B, P, możemy skorzystać z twierdzenia Pitagorasa i wyznaczyć brakujący bok, czyli ten bok będzie automatycznie odległością punktu B od punktu P. No to liczymy. Z twierdzenia Pitagorasa otrzymamy pierwiastek kwadratowy z 2 do kwadratu, dodać 2 odjąć pierwiastek z 2 do kwadratu, to się równa x kwadrat. Pierwiastek z 2 do kwadratu to 2. Dodać. Tutaj musimy zastosować wzór skróconego mnożenia a odjąć b do kwadratu. Z tego wzoru otrzymamy 2 kwadrat odjąć 2 razy 2 razy pierwiastek kwadratowy z 2, dodać pierwiastek z 2 do kwadratu. No i to się równa x kwadrat. Porządkujemy lewą stronę równania.
Zapiszmy, że x kwadrat to się równa 8 odjąć 4 pierwiastek kwadratowy z 2. Wyłączmy wspólny czynnik przed nawias, to jest czwórka. Do nawiasów piszemy 2 odjąć pierwiastek kwadratowy z 2, a następnie pierwiastkujemy obustronnie. Tutaj otrzymamy x, natomiast tą liczbę jak spierwiastkujemy, to mamy 2 razy 2 odjąć pierwiastek kwadratowy z 2. Czy była jednostka? Nie było jednostki. Czekaj, bo coś tutaj źle zapisałem. Pierwiastek kwadratowy z 4 to 2 i teraz pod pierwiastek muszę wpisać 2 odjąć pierwiastek kwadratowy z 2. O, to jest prawidłowa odpowiedź. Taka jest odległość punktu B od punktu P.